Jeżeli chcecie kupić najtańsze coinsy przez PaySafeCard, zapraszam Was do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie 5% coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku sezonów. Dawno nie było, czas do tego powrócić, no bo hej, ile może nie być sezonów? Ile może być czasu, w którym Kamyk nie musi sobie od tak pogadać od rzeczy? No i to jest właśnie ten czas, kiedy ja sobie będę rozmawiał do Was, a Wy możecie słuchać i oglądać zarazem. No i miejmy nadzieję, że wygramy kolejny mecz sezonów. Trzeba tą serię też dokończyć, no bo jesteśmy w trzeciej lidze, to nie wypada jej tak zostawić po prostu. Także wszystkie serie powoli kończy, znaczy wszystkie serie. Sporo serii się kończy, paczki Hema powoli też już będą się kończyły, sezony też. Zostało Polish Power, które jest tak powiedzmy no blisko, blisko połowy. No i czas na nowe serie, które pojawią się. Na pewno najbliższą serią, która się pojawi, będzie ta nowa, o której mówiłem, wiecie, to, że wchodzę do meczu, ustawiam formację dokładnie taką samą jak przeciwnik i będę kupował graczy, którzy będą mieli... graczy przeciwnika, którzy będą mieli jakby najwyższy overall z mojej strony. Wiecie, czyli na przykład jeżeli, no już tłumaczyłem nieraz o tej serii, czyli jeżeli mój lewy pomocnik ma najwyższą ocenę meczową, to kupuję lewego pomocnika ze składu przeciwnika. No i tak ta seria będzie działała, a teraz Benzema myślałem, że strzeli. Także zobaczymy, może dwóch graczy, jeszcze muszę dopracować tą serię, no bo jak jednego zawodnika będę kupował na mecz, no to ta seria się nie skończy nigdy. To jest podobnie jak w Polish Power, tylko w Polish Power, wiecie, tylko Polaków mogę kupować. Ogólnie po Polish Power mam pomysł, żeby zacząć inne ligi, czyli Italiano Powero, German Power albo English Power. Także wszystko gdzieś tam są pomysły na to, bo myślę, że seria jest ciekawa i na przykład takie składy gdzieś tam z Włochów samych zrobione, na przykład wiecie, Włosi mają mega dużo srebrzaków dobrych, także to by mogło... Oj nie, świetnie podałem, ale niestety do niego dobrze, że jest Pepe. No, także gdzieś te pomysły na serię cały czas są w mojej głowie. Nie wiem, czy nie wydaje mi się, żeby ktoś robił gdziekolwiek, nie wiem, nawet w Kambodży taką serię, gdzie właśnie robimy kopię jakby formacji przeciwnika i później gramy tym, wiecie, no wątpię, żeby ktoś taką serię głupią robił. A teraz faul? Tak, faul i to niestety nie w polu karnym, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także wszystko przed nami, wszystkie serie, a teraz Ronaldo spróbujemy wpakować to i zobaczymy, czy się uda. Ronaldo chyba za bardzo w lewo dałem, no i w ogóle Ronaldo to w deszczu nie trafił nawet w piłkę. Idzie się chyba powiesić, bo nie w tą stronę w ogóle poszedł boiska. No ale nieważne. No i tak mój kanał sobie leci. Będę starał się w najnowszych seriach wprowadzić też trochę edycji tego, zabawy dźwiękiem, bo tego brakuje na moim kanale. Jest to, wiecie, niektóre odcinki są po prostu na czysto wrzucane, Gdzieś tam brakuje tej edycji, widać, że to nie jest takie, jak ja bym nawet chciał, tak? Także no po prostu poszukamy trochę więcej czasu przy tych wszystkich produkcjach i zauważyłem też, że dwa odcinki na dzień nieraz nie zdają egzaminu, także jeden lepszy niż dwa jakieś głupie czy w ogóle nieudane, tak? Także to też muszę zauważyć. Ojejku, co ja porobiłem? W ogóle gdzie jest moja obrona? Dobrze, że jest Ramos, jest Ronaldo.
Salut, Ronaldo. Roletka,
Ronaldo się zabierze z tym. Roletka, Ronaldo, Ronaldo.
0 7 2 0
Ups, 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 Ronaldo! Dobitka. Uhu, wsiadło od 1-0. Garetho Bale na szczęście. O, w ogóle ostatnia kolejka Ligi Hiszpańskiej, no to porażki i Barcelony, i Realu.
6 7 7 6
Coś, czego chyba raczej nikt się nie spodziewał. Na początku cieszyli się fani Barcelony, że Real przegrał spotkanie swoje, a później chwilę tego samego dnia okazało się, że Barcelona nie lepsza, też straciła punkty.
Da. Da. Bineînțeles. Echipa Polo 32,
A teraz Benzema Karim, na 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 na, Benzema Karim.
Cuenca Roșii Feli
Aj, Bale, myślałem, że to przejmie. O, jeszcze trochę, obrócimy się.
și
Dobrze, dobrze, wysuń, strzel, wjazd, nie, wyjazd, okej.
Altă da. Dacă e mult da.
<laughs> Myślałem, że to wejdzie. Niestety nie, 18 minuta, wygrywamy 1-0. Jakby było 2-0, to by było przyjemniej. No niestety tak nie jest, ale podamy teraz do Ronaldo i może... O, no dobra, tak nie miało wyjść.
Eu nu vreau.
<laughs> Niestety. Także tak to wygląda, co na moim kanale. Jeszcze Q&A oczywiście chcieliście. Ja wiem, widziałem te pytania, które są na Facebooku. Post chyba z 26 grudnia odnośnie Q&A był, także zrobię Q&A, wiem, że chcecie mnie poznać jeszcze bardziej, na 100% będzie, także no worries my friend, tylko na twarzy mi wyskoczył obcy i nie chcę was też, żeby wam ekrany tak bardzo aż popękały, więc po prostu zrobimy to tak, że jak mi zejdzie ten obcy z twarzy, bo to nie jest taki jeden pryszcz, to jest stado pryszczów i w ogóle to ja nie wiem, co to w ogóle jest. Moja twarz zamieniła się w jakiegoś potwora nagle, no ale nieważne, śmieję się też trochę z tego i Ronaldo, szkoda, że nie wyszło. Także no, jak to zejdzie, to nagram, żebyście nie wiecie, żeby z obrzydzeniem, żebyście nie oglądali tego Q&A. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chcecie bardzo, żeby wam ekran popękał, to mam z Instagrama. Także Kamyk HD na Instagramie. Wow. Na Instagramie Kamyk HD wpisujecie, znajdujecie, followujecie i możecie wtedy zobaczyć tam moje zdjęcie. Będę częściej raczej na Instagrama wrzucał, bo ostatnio zaniedbałem i dopiero teraz w nowym roku wrzuciłem gdzieś fotę. Także jak chcecie widzieć, jak Kamyk wygląda non-stop, to sprawdźcie sobie tego Instagrama. Niedługo może dobijemy do 1000 followów na Insta, to by było spoko. Myślę, że jeszcze z taką twarzą nikt 1000 followów nie zdobył. A tu proszę, a tu proszę! Co to będzie, co to będzie? No także jak coś, to followujcie, bo wiecie, zdjęcia nieraz fajnych lasek też będą na pewno. <laughs> Nie no, żartuję, śmieję się, ale może, kto wie, kto wie. No co tam za faul? Kogo to obchodzi? To nie byłem ja w ogóle.
To nie byłem ja, to nie ja faulowałem. Dobrze, i teraz kontra. Gareth Bale, no jesteś szybszy niż Oscar, ziom. Jesteś szybszy niż Oscar, dobra. Ronaldo. Czemu prawą nogą Bale zamiast lewą zawinąć tak sobie? W ogóle zacząłem oglądać Sherlocka Holmesa, serial Sherlock. Pierwszy sezon właśnie obejrzałem. W ogóle półtora godzinne odcinki, zaje fajne to jest. Nie, no takie podejście do życia jak Sherlock w ogóle, znaczy podejście do życia. Te rozwiązywanie takich, nie takich zagadek już stricte właśnie odnośnie fabularnych, ale takie, jak ktoś przychodzi, pierwszy raz go poznaje i on od razu wie, co robił poprzedniej nocy, z kim spał, z kim nie spał, co robił, gdzie był. Po prostu mega serial, mega serial mi się podobał, w pierwszy sezon mnie wciągnął, dobrze, sesja się niedługo zbliża, to będę miał kiedy oglądać cały drugi i trzeci sezon, bo czwarty chyba też już się zbliża. A ja tymczasem przerzucę do Bale'a. Widziałem cię, Gareth. Widziałem cię, Gareth, zejdę i Gareth Bale i dobitka Ronaldo i to jest 2-0. Druga dobitka, 2-0 Ronaldo tym razem. Tym razem strzelał Bale'a, dobijał Ronaldo, nie jak w chwilę wcześniej, ale zobaczcie, to zejście, to uderzenie, dobre, mocne, no ale Ronaldo w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, tak jak to do napastników należy, ale Ronaldo to skrzydłowy. Tak właśnie. Dawaj, James, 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 James. Aj, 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 aj. Niestety nie wyszło nic z tego. Ups. Minął się z piłką. W ogóle kiedyś muszę spróbować swoich sił w takim profesjonalnym komentarzu. Coś takiego, taki odcinek już myślałem nad takim, czyli jest mecz, a ja profesjonalnie komentuję na maksa. Nie to, co zostanie, posłuchaj, bo wiadomo, że tam się nie równam. Fajnie, że na maksa trzymałem strzałkę w prawo, no ale mniejsza o to. Wyrąb, dobrze. Benzema z główki do Ronaldo, nie do Rodrigueza, a ten do Ronaldo, a Ronaldo Benzema, Benzema, Benzema sam na sam, Benzema, Kari, o, Courtois, la la la, 45. minuta, dośrodkowanie, Toni Kroos, Toni Kroos, który ma doskonały cross, główka i to będzie gol, i to jest gol 3-0, tym razem Gareth Bale, a Kroos pobiegł się cieszyć do Kroosa. <laughs> Nie no, ale Kroos dobrze dośrodkowuje, nie można nic o tym nim złego powiedzieć. Bramkarz wyszedł, na obrońcę z linii też wyszedł i na szczęście jest 3-0. Juhu! Koleś chyba nie wróżę mu dużych szans w tym spotkaniu, jeżeli nie oddał jeszcze strzału chyba celnego. Także będzie mu ciężko to zrobić, chyba że popełni jakieś duże błędy w obronie, na przykład takie, ale on jeszcze większe popełni w ataku, więc nie ma co się trudzić tym. I teraz dawaj, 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 Ronaldo, jesteś szybszy, złap go. Azpilicueta, dobrze, okej. Okej, rzut rożny jeszcze. Jeszcze jeden cross i jeszcze jeden gol. Ja poproszę tak jeszcze w pierwszej połowie i będzie feel the game. Dobra, troszkę w prawo, dośrodkowanie podobne i tutaj jest, oj, nikt. Dobra, to będzie koniec pierwszej połowy, chyba tak. Koniec pierwszej połowy 3-0, easy peasy lemon squeezy. No i przechodzimy do <laughs> drugiej części spotkania. 0 strzałów przeciwnika. Tak się broni, tak się broni. ZKS. Dobra, lecimy. Ronaldo. Pyk, pyk. Dobra, tutaj skill, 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 skill Ronaldo. O, nie od dupy. O, damn it.
Kurde, nie tak miało to wyjść. Ale Ronaldo jeszcze. Ronaldo dostanie piłkę. Już, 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 już ślizg wchodzi. Co tam się za breakdance wyłonił? Holy shit. Okej, tak też może być. Okej. Dobra, dół. Okej. Pyk. Dobrze, Benzema, Karim. Benzema, Karim, Karim zatańczył sobie, Karim, Karim, Karim do Hese. Hese, Jamesa, właśnie, czemu Hesa nie wprowadziłem? James, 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 James Rodriguez i gola nie ma. Ty, ten co wybił. What the f... No dobra, jeszcze jedną bramkę i powinien przeciwnik mi stąd pójść sobie grzecznie. Górą do Jamesa. James, lewa noga. Hua! A się machnął tylko z piłką. A jeszcze odbieramy, jeszcze walczymy. I przeciwnik chyba już ma dość tego spotkania, tak mi się wydaje. Czy to będzie rage quit, czy to nie będzie rage quit? Chyba nie. Może coś zmienia. Szkoda, bo już bym zakończył to spotkanie chętnie. Już powiedziałem to, co miałem. Gdzie mam Hesę? Hesę, Jamesa. Nie mam. Hesę, Hesę. Tak, o Hesę mi chodziło, a nie o Jamesa. Ach, czemu ja mylę Jamesa z Hesę? Może dlatego, że się zaczyna na J, a mówi się na H. <laughs> Okej. Dobra, Benzema, benzyna do Bale'a, BBC. No, już myślałem, że Bale, że nie dasz rady tego zatrzymać, ale co to dla ciebie? Gdzie ta piłka poszła? What the fuck, co za akcja w ogóle? Nie w stylu. Nie w stylu moim, ani nie w stylu Realu Madryt. Real Madryt. Okej.
Bună seara, vedeți că aveam comandă de mai devreme de exercițiu.
Świetnie. Pięknie.
O vreau să...
Superancko.
Da.
O, a już myślałem, że Ronaldo to przejmie, ale nic z tego.
Nu, dar nu știu, să mai adaug ceva. O chestie.
Okej. Przejęcie ładne. Dawaj, Bale. Albo nie, widzę Ronaldo.
Ghiță.
Oj, aj, aj, kto to przejął? Chyba Cahill albo nie Cahill, tylko... No nieważne. Dobra. Eden Hazard. Gdzie on tam podaje do Williana do tyłu? Co to w ogóle ma być za rozgrywanie akcji?
Da.
Panie kolego, który gra pan
Da, mai vreau o focaccia cu usturoi și două sosuri de usturoi și unul dulce.
Chelsea. Dobra, dawaj Bale. Przyspiesz. Koleś też myślał, że przyspieszę i to zrobił. Dobrze. Okej. Wyczytał moją akcję.
Da, o focaccia cu usturoi, două sosuri albe și două sosuri și un sos dulce.
Teraz Diego Costa, czy Marcelo dobiegnie szybciej? Chyba będzie go miał. A, jeszcze jest Ramos. No to już w ogóle pozamiatane. Po kolesiu, że tak powiem. Dobra, Luka Modric, dawaj. Dawaj, Luka. Dobry ślizg przeciwnika. Damy radę? Ma, myślałem, że Pepe... A, Pepe złapie, ale jest też faul. Okej, muszę badania zrobić na prawo jazdy. W ogóle auto muszę sobie kupić i prawo jazdy nie kupić, tylko zrobić. <laughs> A like to Ronaldo, Ronaldo. O, myślałem, że przyjmie. No, także mam zamiar zrobić sobie prawko, bo jeszcze nie mam, jakby ktoś nie wiedział, i kupić sobie później auto i jednak chyba zrezygnuję z Audi TT. I może postanowię, chociaż pierwsze auto, czy powinno być tak drogie? Myślałem nad Mazdą RX-8. Ostatnio zauważyłem, kurde, jakie dobre auto. Znaczy mega, fajne mi się podoba. Ja muszę mieć coś, co... Ludzie, którzy znają się na motoryzacji, a niektórzy, jeżeli macie 14 lat, to średnio, znaczy może się znacie, nie? Wiadomo, że to nie odmawiam, że ktoś tam, nie wiem, w wieku 14 lat śmiga na go-kartach jak Kubica i tak dalej. A teraz Bailey strzela nie strzela. Okej, Ronaldo. Dawaj, Ronaldo. O, Ronaldo. Jejku, jest, jeszcze, jeszcze, Ronaldo. <laughs> Jeszcze Ronaldo. <laughs> Ronaldo, dobij, kurde. No, także nie mówię, że ktoś tam się nie zna, no ale raczej widzów starszych, którzy mają auto, albo nie wiem, ktoś z was ma warsztat samochodowy, albo sprzedaje, kradnie w Niemczech samochody i sprzedaje w Polsce, cokolwiek. Także <clears throat> jakieś dobre auto, no wiadomo, trzydrzwiowe, jak to się mówi, <clears throat> takie dla studenciaka. I tak do 15 tysięcy bym powiedział. Kurde, to by było coś. I dostałem właśnie wiadomość. Dammit. Modric z daleka, rykoszet chyba. Rykoszet, tak jest. Rzut rożny. I teraz cross, znowu z kolejnym crossem. Cross, cross. Główka. Obok bramki, ale Benzema ładnie się do tego złożył. No tutaj nie można mu tego odmówić, że Benzema się złożył do tego idealnie. Okej. Zabierzmy, zabierzmy, zabierzmy. Dobrze, dobrze, dobrze. Faul dla mnie. Okej. Przyjmę to. O, no mogłeś już tą <laughs> piłkę złapać, no. Nie powiem, że nie. Dobra, gdzieś tam Pepe do środku, żebyśmy nie stracili jakoś łatwo piłki. I z główki Zełba. Albo Modric jeszcze z daleka Zełba. <laughs> Modric Zełba, co pociągnął, ale zbyt daleko było. Luka Modric. Fajny mamy skład w Realu, nie powiem, że nie. Naprawdę. Chociaż brakuje Di Marii, znaczy brakuje. Wiadomo, jak był Di Maria, to był Di Maria, nie? No ale cóż, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Trzeba po prostu grać się tym, co ma. I fajnie, że Hesse wraca do gry. To mi się podoba. Żeby już więcej nigdy go kontuzja żadna nie dopadła. <gasps> Oh no! Dobrze, że strzał pierwszy przeciwnika niecelny dopiero w 84 minucie. Nie no, jak ja miał w 84 minucie swój pierwszy celny strzał, mi się szczerze załamał. James wypuszcza Ronaldo, a Ronaldo z pierwszej lutnie, ale wprost w Courtois, to tak nie można grać. Benzema wyskoczy, jest Ronaldo, przerzuci, ale nie, prosto do Cesca Fabregasa. Zobaczymy, co przygotuje nam Diego Costa razem z Willianem. Ładny trik, wybiega tutaj, kto to wybiega? Schürrle, wraca Pepe, będzie schodził do środka boiska, wiedziałem to, Pepe się o, dobrze, wyszło tak czy siak. Gareth Bale będzie robił ruletkę, wiedziałem już to, bo ja nim biegnę.
Bale. Ajajaj. Jeszcze jest akcja, jeszcze jest Bale i to musi być gol, to musi być gol. Ronaldo, Ronaldo, ojejku, nie tam Ronaldo. Nie tam Cristiano. 90 minuta, czyli cały mecz będziecie mieli przed sobą. Kurde, a ja już liczyłem na to, że hajsy tylko będą się zgadzały za pierwszą połowę, a tu proszę. A tu proszę. No i co? Damy 4 minuty, doliczył. Patrzcie, FIA chyba naprawili błąd. No chociaż 4 minuty, jak nie było przerw w meczu, praktycznie żadnych. Ani nikt kontuzji za bardzo nie złapał, no ale dobra. Benzema, dobry wślizg, nie powiem, że nie. Dobre przejęcie, nie powiem, że nie, ale nie dajmy mu strzelić honorowego. Honorowego, kolego. Okej. Nie, nie honorowy, dobrze. I teraz Rodriguez do Ronaldo i Ronaldo na pełnej szybkości. Cristiano Ronaldo mija sobie Cahilla jak chce. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, czy zrobi jakiś trik? Zrobię na pewno, tylko jaki? Taki. Ronaldo, o, Bale, <laughs> Po meczu 3-0. Pobawiłem się trochę w ostatniej akcji z przeciwnikiem. Szkoda, że nie wykończyłem tego najlepiej. 3-0, Bale bije brawo. Klap, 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 klap. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobał Ci się odcinek sezonów, zostaw łapkę w górę, łapkę w górę, łapkę w górę. Trzymajcie się, do usłyszenia do następnego odcinka. I zbliża się druga liga w sezonach. Woohoo!